Ustawienie w wielu ekranów w Windowsie dziesięć jest banalnie proste. Klikamy prawy przycisk myszki, ustawienia ekranu. Obecnie mamy podświetlone w systemie dwa ekrany, które są w sposób poprawny podłączone do komputera. Przewijamy scrollem w dolną część ekranu, widzimy wiele ekranów. E, tutaj jest w kilka ciekawych, fajnych form. Pokaż tylko jeden, pokaż tylko dwa, rozszerz ekran. W moim przypadku jest rozszerz ekran. Jest też opcja ustaw dany ekran jako domyślny. W celu pokazania podstawowych ikon, ewentualnie systemów, e, ikon, które mają być jako domyślnie traktowane dla naszego Windowsa. Dziękuję bardzo.